Dzień dobry, kochane farmazonki i farmazonkowie. Witam Was na kolejnym filmiku w poniedziałek. No, dwudziestego tam x, nie, nie popatrzyłam dokładnie. Jak tam po weekendzie, jak się wszyscy czują? Dzięki Bogu, Bogu słoneczko do mnie wychodzi, bo oczywiście znowu zaorane, że tylko takie kawałeczki są dostępne, ale cieszę się każdym promyczkiem. Wam też radzę, bo słońca teraz jest super mało. Jak się nie ogarniesz do, do dziewiątej, to już potem zapomnij, że ci oświeci twarz. Mm. Eee, potrzebuję dzisiaj wsparcia. Więc Boże, proszę Cię, żeby ten komunikat dla moich farmazonków był taki pełny i tak, jak Ty sobie to chcesz. Temat dzisiejszy. Kiedy możesz być szczęśliwy? Większość osób, które obserwuję, tego przyzwolenia sobie nie daje. I cały czas czeka na jakieś zmiłowanie. Mówi sobie, a jak wychowam dzieci, to wtedy będę szczęśliwa. A jak moi rodzice się zmienią, to wtedy będę szczęśliwa. Jak spłacę ten kredyt, to wtedy będę szczęśliwy. Jak uda mi się dostać tą pracę, to wtedy będę szczęśliwy. I tak dalej, bez końca. Zawsze jest jakieś kiedy, zawsze jest jakieś ale, zawsze jest jakiś powód, żeby wstrzymywać to nasze szczęście.
Więc Bóg chce, kochani, żebyś zawsze był szczęśliwy. W każdej chwili, w każdej sekundzie, której tylko możesz swojego życia. Żebyś kończył jedną rzecz i zaczynał drugą rzecz w radości i w szczęściu, i w ekscytacji, i w zachwycie nad tym cudownym życiem. Każde teraz, każda chwila jest okazją do szczęścia. Jest okazją do radości. Jest okazją, aby wyrażać siebie w tym istnieniu, które zostało nam dane tu na ziemi. <clears throat> Nie jest powiedziane i nigdy nie było, że problemy nie będą istnieć, że przeciwności nie będą istnieć. Natomiast jest powiedziane, nie wiem, czy ktoś tak słyszał, oddaj to Bogu i idź spać, że możesz po prostu się zrelaksować, pomimo tego, w jakich warunkach się znajdujesz. Jest to owszem wyższa szkoła jazdy, ale jest ten stan możliwy do uzyskania. W każdej chwili możesz być szczęśliwy. W każdym tu i teraz możesz aktualizować się z Bogiem, tak jak w islamskiej modlitwie, kochani, w której się wszyscy podśmiechują. To jest najlepsze, co może być. Aktualizowanie się z Bogiem. Pamiętanie o Bogu w każdej chwili. O Jego łaskach i o Jego bezgranicznej miłości. Nie ma lepszych ani gorszych momentów. Każdy moment jest tą okazją i tą szansą. Miej Boga na myśli, miej Boga w sercu cały czas.
Dziękuję. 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 Kocham Was i buziaczki.